Elo, witajcie dzisiaj. Znowu gram w Robloxa. No, przez chwilę nie gadałam, bo, bo chciałam teraz bez tego nagrywała. Bez mówienia, ale będę. Jezu, to mnie zasłania. Jak coś, to macie tutaj takie przed mną aparat i malowanie, że mogę coś pomalować. Dobra. Zaczynamy od buź. Teraz patrzymy. Jakąś tu minkę sobie kupimy. <clears throat> Co je, co wy tu sobie kupić? To? Nie? Ile to jest? Naprawdę. Tak, kup sobie. Ja się włosy pisze. Ja cię tu zawsze coś. A, I R. Pink czy white? Pink czy white? Dobra, white biorę. I pamiętajcie o... Czemu mam sześćset? Jakby się dołożyło jeden, to by było tysiąc jeden. Nie, jakie tysiąc jeden? tysiąc sześćset. Sześć kropka jest. Dobra, jeszcze coś z czapek sobie kupimy. Mam więcej tych czapek, ale sobie to wydam sobie na coś fajnego, ale nie chce mi się tu. Dobra, mam sześćset Robux. E, wiem, co mogę zrobić skina mojego brata. Właściwie się z nim dzisiaj pokłóciłam. To nie wiem, czy będzie mi dawał serduszka, ale nie będę. Coś się po prostu stało. Bo dostałam też osiemset. Chyba dzisiaj. A dzisiaj też miałam chyba osiemset, ale chyba. Co miałam pisać? Dobra. N, O, O, B, Paint.
Und V. Dobra, teraz szukam takiej fajnej koszulki. Mogę sobie dzisiaj jedynie wydać na rzeczy. Są te robuxy. To chcę wydać. Hmm. Się pisze. Dobra, poszukam z tej koszulki. <coughs> Albo wiem, co zrobię. Wyjdę na konto na got got siedem sześć dwa osiem. To jest mój brat na mojego wujka telefonie. Wejdźmy sobie internet. Poczekaj.